Jedziemy do przodu! No.
Luca?
Przyjechaliśmy tutaj wspólnie z wolontariuszami, którzy wychowują nasze przyszłe psy asystujące i obecność na meczu będzie naprawdę dla nich wyjątkowym treningiem, w trakcie którego psy będą mogły doświadczyć dużo bodźców, dźwięków, zapachów i będzie to bardzo przydatne w ich przyszłej pracy psów asystujących i pomocy, którą niosą osobom z niepełnosprawnościami. Jesteśmy tutaj, żeby wspierać drużynę blind footballu Warty Poznań, w tym, żeby jak najwięcej osób z niepełnosprawnością zechciało wziąć aktywny udział w życiu sportowym.